Witajcie, z tej strony TheExcitingGames i witam was w krainie pełnej śniegu, który i tak się roztopi. Cóż, witam was w TEGVlogu i dzisiaj chciałbym z wami pomówić o rzeczy aktualnej, czyli wojnie na Facebooku. Ale nie takiej dosłownej, że napierdzielają się KM-ami i tak dalej, i tak dalej, tylko wojnie grup. Ostatnio na Facebooku atakowane są grupy powyżej 50 tysięcy użytkowników. I właśnie wymienię powody, kto za tym stoi, a jakieś dodatkowe informacje może się jeszcze trafią. Zaczynamy. Powód pierwszy. No, rozpoczęło się to od ataku na grupę Unboxala. Tak, tego youtubera, co robił unboxingi przedmiotów. W nocy jacyś ludzie bez profilowego weszli na grupę i zamieścili tam niecenzuralne treści oraz treści, które obrażały samego Unboxala. Moderatorzy niestety nie mieli możliwości sprawdzenia i usunięcia tego, gdyż w większości spali i była noc. Posty tak tkwiły przez kilka dni na tej grupie, aż w końcu Facebook usunął ją za niecenzuralne treści. Było to rozpoczęcie właśnie tej wojny, napadów. To był pierwszy napad właśnie na grupę. Drugim powodem jest satysfakcja ze zniszczonej grupy po prostu. Po prostu ludzie mają satysfakcję, że przez jakiś post usunęli i zniszczyli jakąś grupę. Jak mówiłem, atakowane są grupy powyżej 50 tysięcy osób, więc satysfakcja jest ogromna, tak? Po takie 50 tysięcy osób zostaje usunięte w jednym momencie. Puf i już nie ma. Trzeci powód. Nienawiść. Cóż, ostatnio, właściwie już w 2016 roku, w tym tygodniu, dzisiaj jest niedziela, chyba że oglądacie to kiedy indziej, ale mówiąc z mojej perspektywy, Nastąpił atak na grupę Naruciaka. Tak, tego youtubera też. O co chodziło? Cóż, na grupie hajsowników pojawiły się zdjęcia, które miały sprowokować członków grupy Ciuraki Naruciaka, bo tak się nazywa, do właśnie wojny między tymi grupami. Ten post pokazywał właśnie screena, że użytkownicy hajsowników zgłosili grupę, ale to stało się po jej usunięciu, ale zaraz o tym powiem. Na grupie Naruciaka pojawiły się także drastyczne treści, przez co została ona po prostu usunięta. A że pojawił się ten post na hajsownikach, to ta tajemnicza grupa, która zrobiła ten napad, chciała prawdopodobnie też, żeby hajsownicy zostali usunięci, jednak na razie im się to nie udało. Ciuraki Naruciaka, którzy są teraz porozsypani po różnych grupach, myślą, że to naprawdę były hajsy, że to hajsownicy ich zgłosili, co doprowadziło do ich usunięcia. Kurwa, psy mi szczekają, no nie. No i teraz siedzą na tych grupach i zbierają sobie własnych sojuszników. Przepraszam, ktoś szedł, musiałem przerwać. Jezu, zamknijcie ryje, te głupie psy. Mam taki problem jak i samu. Ach. O czym ja mówiłem przez te psy? A. Teraz ciuraki, porozrzucone po różnych grupach, zbierają własnych sojuszników, aby przeprowadzić ostateczny atak na hajsy. Co z tego wyniknie? Nie wiadomo. Ale kto jest odpowiedzialny za te ataki? Na razie nie wiadomo. Jest to tajemnicza grupa zajmująca się właśnie rozwalaniem innych, właśnie tych większych. Jest to tajna grupa, nikt nie wie jaka, tylko jej użytkownicy wiedzą, jaka to jest grupa, która zajmuje się tym i jak widać profesjonalnie, gdyż no zniszczyli już grupę Unboxala, Naruciaka, czas na Gimpera. Co będzie następne? Dobrze, że ja nie mam grupy zamkniętej, ale może kiedyś będę miał i może kiedyś przekroczymy tą sumę 50 tysięcy i no i wtedy będzie problem.
Te trzy powody właśnie. Satysfakcja ze zniszczonej grupy, nienawiść i no rozpoczęcie tej wojny. No właśnie spowodowało, że teraz sytuacja jest niepewna, tak? Jeżeli ktoś ma grupę właśnie powyżej 10 tysięcy osób, jak na przykład Gimper, czy Naruciak miał, czy Unboxer miał, czy inni mają. Ja nie wchodzę w te grupy zamknięte. No, w sensie to, że no, nie, jakby wam to wytłumaczyć, no nie chce mi się tam dołączać, tak? I wtedy ktoś ma powód do niepokoju, tak? Bo te napady, no to są aktualne. I co ja o tym sądzę? To źle, nie róbcie tak. Mówię do tej tajemniczej grupy. To nie jest właściwe, tak? Jeżeli jakiejś grupy nie lubicie, tak? Albo jeżeli specjalizujecie się w tym, co robicie, to przestańcie. Po prostu nie, w pierwszym przypadku, który wymieniłem, że nie lubicie grupy. Nic nie róbcie po prostu, a w drugim przypadku przestańcie to robić. Bo naprawdę to już może czasami nawet podejść pod sferę prawa, a także prowadzić do naprawdę ataków ze strony, no właśnie wojny właśnie na Facebooku. Cały Facebook będzie się siebie wyzywał nawzajem. A tego raczej byśmy nie chcieli, tak? Hajsownicy by się wyzywali z właśnie ciurakami. Pudłownicy Unboxera by się przezywali, nie wiem, z fanpage'em Saszy Grey. Ja bym się przezywał z Żeniaczkiem RZW, a tego raczej nie chcemy. Cóż, to był taki TEGVlog kolejny. No i ja byłem TheExcitingGames. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, bardzo mnie tym wspieracie. Myślę, że wam się spodobało. Do zobaczenia i cześć!